Witam Państwa i zapraszam na wydanie specjalne Retro TVP Sport. Będziemy dzisiaj wspominali Galę Mistrzów Sportu, podczas których ogłaszano wyniki plebiscytu na 10 najlepszych sportowców Polski. Okazja jest wyjątkowa, bo w 2026 roku mija 100 lat od pierwszego plebiscytu przeglądu sportowego. No, tym samym ten polski plebiscyt stał się drugi pod względem starszeństwa na świecie. No dobrze, ale co takiego szczególnego działo się w roku 1926 w Polsce? Odpowiedź jest krótka. Przewrót majowy. 12 maja Józef Piłsudski raz z armią zaatakował wojska rządowe. Rozpoczął się trzydniowy przewrót, dość krwawy. Zginęło 379 osób. Do dymisji podał się ówczesny prezydent Stanisław Wojciechowski i premier Wincenty Witos. A co z rzeczy bardziej wesołych? No na przykład 4 marca Gdynia uzyskała prawa miejskie, a 18 kwietnia po raz pierwszy zaczął nadawać regularnie program pierwszy Polskiego Radia. Wracając zaś do plebiscytów, są one znacznie starsze od balów mistrzów sportu, bo pierwszy taki bal odbył się dopiero w roku 1956 w hali pomocniczej Stadionu Dziesięciolecia, tam gdzie bywały szatnie dla piłkarzy. I jak wspomina nieodżałowany Maciej Petruczenko, warunki były spartańskie. Okoliczności zresztą też były niezbyt wesołe. Oto bowiem pierwszy bal miał jeszcze miejsce w okresie schyłkowym stalinizmu i na przykład Lech Cergowski, legendarny redaktor Przeglądu Sportowego, a wcześniej bohater Powstania Warszawskiego, siedział po prostu wtedy w więzieniu. Jeszcze młodsze od balów były gale mistrzów sportu. One pojawiły się dopiero już w tej rozwiniętej epoce telewizyjnej. Podczas nich oczywiście ogłaszano wyniki plebiscytu. Dzisiaj głównie gale będziemy wspominać. Mamy tutaj trzy fotele. Kto w nich zasiądzie, niech jeszcze przez kilkadziesiąt sekund pozostanie tajemnicą. Ja natomiast chciałbym tylko przypomnieć, że gale mistrzów sportu po 8 latach przerwy powróciły do telewizji polskiej, a teraz nieco historii.